Istnieje wiele filmów mówiących o pozyskiwaniu wody w terenie, o uzdatnianiu jej do picia, o filtrowaniu. A co jeśli nie uda się jej znaleźć lub pozyskać? W tym filmie poruszę temat racjonalnego gospodarowania posiadanymi zasobami. Kierując się odpowiednimi wskazówkami, dużo łatwiej przetrwasz i dotrzesz do wodopoju. Dlatego zachęcam do oglądania, subskrybowania i komentowania. Komentarze bardzo motywują i zachęcają do tworzenia nowych treści.
Czołem, czołem YouTubki. Dziś trening na pustyni. Tak, ostatnio modne, wszyscy na pustyni. Największa pustynia w Polsce. Pustynia Błędowska. Jestem na pustyni. Nieopodal gdzieś tam w lasku płynie rzeczka. Nieopodal krzaczka mieszkała kaczka dziwaczka. Planem jest dotarcie do rzeczki, uzupełnienie zapasów wody, powrót na pustynię i biwak. Się noc. Żadnego żarcia. Będę miał tylko wodę, jeśli mi się uda ją pozyskać z rzeczki. Krótki rzut oka na pustynię, specjalnie dla Was. Pustynia, wojskowa pustynia, generalnie niedostępna dla cywilów. Piękny zachód słońca. Brak mapy, brak azymutu, jedynie orientacyjny kierunek, taki z pamięci. Do najbliższego rogu lasu, z rogu lasu w linii prostej, przedrzeć się przez las, pozyskać wodę, powrócić. Mam nadzieję, że wojsko się tu dzisiaj nie będzie kręciło. Jest to poligon na pewno 6. Brygady Desantowo-Szturmowej. Czy ktoś jeszcze tu trenuje, nie wiem. 6. BDS na 100%. Więc mam nadzieję, że w nocy mi z nieba nie spadną.
W razie czego, w razie jakichkolwiek ćwiczeń wojskowych, a są tutaj też dziury podobne do lejów po ostrzale z jakiegoś tam większego kalibru. W razie gdyby coś się działo, jestem wyposażony w moją flarę. Obym nie musiał jej używać. Dzikie zwierzęta raczej tu nie przyjdą, bo co miałyby robić na pustyni? O, mamy coś. Prawdopodobnie może z drugiej strony. Były to jakieś transzeje. I już widzę, gdzie będę biwakował. Postaram się podejść. I mamy dół. A, wpieprzymy się do środka. Mogło to służyć w jakimś celu szkoleniowym. No na pewno cywile by tego tutaj nie wybudowali. Ale już mi się podoba. Jak widać, jest to używany teren wojskowy. Oczywiście łatwiej byłoby iść przez las, nawet po jego krawędzi, niż tutaj. No ciężko, ciężko. Zapada się człowiek troszkę. Ale nie o to chodzi, żeby było łatwiej w tej zabawie. Chodzi o to, żeby było z większą frajdą. Po lesie to se mogę pochodzić wszędzie indziej. A tutaj pustynia. No niestety zarasta już trawą. Ale tam, gdzie jest, gdzie się da, korzystajmy. No, chciałem pokazać, jak niełatwo się maszeruje przez pustynię. Zapadają się nóżki. Wymaga to trochę wysiłku. Z daleka coś widać. Tu kolejne jakieś wykopane ala transzeje, a tu czyżby nasi tu byli?
Czy to nasi, czy nie nasi? Nasi żołnierze to też nasi, nie tylko survivalowcy. No, stare dzieło, jakieś takie krótkie, może się już rozleciało. W każdym razie dzieje się też. Dzieje się, dzieje się. A nie mogę się tak kręcić, bo zgubię swój kierunek. Teoretycznie niedaleko, idąc na wprost, dojdę do rzeczki. Ulala, jakieś duże haszczory się robią. Lecimy w tą stronę. Czymś takim można się już zgubić. Tak, zwłaszcza, że jedno omiń, drugie omiń. Zataczasz kółeczka, tracisz swoją trasę i się gubisz. A za niedługo zapadnie zmrok. Ścieżki, ścieżki. Te ścieżki będą tylko na zmyłkę. Człowiek będzie chciał iść ścieżką, bo mu się będzie wydawało, że to to i zajdzie nie tam, gdzie powinien. Raczej słyszę ulicę, aniżeli rzeczkę. <clears throat> Ale jakaś bujna roślinność się pojawia, więc pewnie jestem niedaleko. Pytanie, co to za rzeczka? Teoretycznie ma nawet jakąś swoją nazwę, ale. Pytanie, czy tu coś jeździło, czy chodziło? Nocą wodopoje są popularne. Uff. Jak będzie zbyt bagnisto, to nie przejdę. Kurde, tego się obawiałem. Niestety na jutro muszą być buty na inny marsz, więc nie mogę ich ugnoić. Fo, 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 właśnie. O tym mówiłem. Gnój, gnój, gnój. O! O. Dobra.
Czyli nie da rady dojść do rzeczki. Nie tędy. Spróbujemy inne podejście znaleźć. Mówię, gdyby nie to, że jutro jeszcze gdzieś tam w góry w tych butach, to można by je było lekko potopić. Ale rano się stąd zawijam i jazda w góry. Koniec urlopu się zbliża, więc trzeba pokorzystać. Tu też bagnisko. Fuck! Ale dobrze. To też miało być w materiale tego filmu. <clears throat> Więc jesteśmy na dobrej drodze, żeby był dobry materiał.
Istnieje wiele filmów mówiących o pozyskiwaniu wody w terenie, o uzdatnianiu jej do picia, o filtrowaniu. A co jeśli nie uda się jej pozyskać? W tym filmie poruszę temat racjonalnego gospodarowania posiadanymi zasobami. Kierując się odpowiednimi wskazówkami, dużo łatwiej przetrwasz i dotrzesz do wodopoju. Woda w przetrwaniu jest najcenniejszym towarem, dlatego zalecam stosować się do następujących metod zapobiegania utracie wody. Nie rozbieraj się nawet częściowo, będziesz się znacznie mniej pocił. Nie używaj wody do mycia, jeśli nie masz stałego źródła zaopatrzenia w wodę. Nie krzątaj się w pośpiechu. Musisz ograniczać pocenie się, a ruch bez celu powoduje utratę wody bez celu. Pijąc wodę, to bardzo istotne, a nikt o tym nie wspomina. Pijąc wodę, sącz ją powoli, zamiast łykać haustami. A jeśli wody jest bardzo mało, to zwilżaj nią tylko wargi. Naturalnym naszym odruchem jest nabęckać się tej wody ile wlezie, ale niestety, gdy mamy ograniczone jej ilości, należy się zastosować do tej porady. Jest ona naprawdę sprawdzona przeze mnie nie jeden raz i robi robotę. A jeśli naprawdę jest źle, trzymaj w ustach małe kamyki lub żuj trawę, aby powstrzymać pragnienie. Wiadomo, organizm będzie wytwarzał więcej śliny, będzie ci ciut lepiej. Takie małe oszustwo organizmu. Kolejną rzeczą jest używanie soli tylko z wodą i jedynie wtedy, gdy dysponujesz źródłem regularnego zaopatrzenia w tą wodę. Sól przyspiesza utratę wody z organizmu, więc jeśli nie masz nadmiaru wody, ogranicz spożywanie soli w jakiejkolwiek formie.
Udało się dotrzeć do rzeczki. Pokazujemy, co tam widać, co tam słychać. Mamy rzeczkę.
Udało się dotrzeć. No nie wolno też od razu odpuszczać. Także po drugiej stronie jakaś dróżka. Ale to po drugiej stronie, nie po tej. W planie jest jeszcze pozyskać wodę z tej rzeczki, więc trzeba się tam gdzieś dostać. O, jest dojście do rzeczki. Tak, założeniem jest pozyskanie wody poprzez filtrację. Mam filtr Sawyer Mini i do niego butelczynę. Bez butelczyny nie warto kupować, ponieważ nie ma jak pozyskać. Ładna rzeczka, podoba mi się. Nie śmierdzi jakoś szczególnie. Tak, moim założeniem było przyjechać z ograniczoną ilością wody, którą właśnie wyleję. Tylko tyle. Miało starczyć w razie czego do rana, bo jest wieczór. Mam nową pozyskaną. Rzeczka ta nie jest zbyt długa, ale mija jakieś tam nieruchomości, więc nie wiadomo, co w niej płynie. Niestety polskie realia są takie, że nie wiadomo. Dlatego nie mając filtra węglowego, jest przefiltrowana tylko częściowo.
Problemem w tej butelce jest to, że trzeba ją wcześniej dmuchnąć. Tak jak przed pierwszym użyciem jest ok, tak po pierwszym użyciu, gdy ją zamoczymy w syfie, no musimy dotknąć ustami tego syfu. <clears throat> Nie podoba mi się to rozwiązanie. Ok, mamy to. Jest do fulla. Mamy to, woda pozyskana. Litr wody jest w plecaku. Teraz tylko wrócić. Trochę się człowiek zakręcił, zamotał. Wiem, że od rzeczki tam. Mniej więcej. Odtworzyć drogi, którą tu przyszedłem, nie odtworzę. Jest to niewykonalne. Ale znam swój kierunek. Więc mogę się nawet pokręcić prawo, lewo, prawo, lewo. Bo wiem, że jest tam. Mogę omijać większe gęstwiny, gdyż wieczorem w gęstwinach mogą się pojawiać zwierzory. A chciałem nawiązać do zapasów wody. <clears throat> Jak widzieliście, wylewałem to, co przywiozłem, jakąś tam resztkę wody. Bo nie mogłem jej wypić przed dotarciem do źródła wody. Nie wiadomo, czy to źródło by tu było. Mogło być wyschnięte albo gdzieś za bagniskiem. Nie wiadomo. Więc jeśli nie masz pewności, czy znajdziesz wodę, nie pozbywaj się resztki. Chociażby to miało być tak jak tutaj naprawdę, nie wiem, może tam była setka. Chociażby to miała być setka, dwusetka. Zostaw ją na czarną godzinę. Tak zwaną czarną godzinę. Właśnie nikt o tym nie mówi. To jest podstawy szkoleń survivalowych, a nikt o tym nie mówi. Mówią, jak pozyskać, gdzie pozyskać, ale nie zawsze się da pozyskać. Więc mając już raz pozyskaną, Mając już raz pozyskaną, teraz będzie ładny widok. Należy ją szanować. Nie wiadomo, kiedy będzie następna. Jeśli masz zgromadzony zapas wody, nie wypijaj go do końca. Nigdy. Możesz się nawodnić, gdy chodzisz do wodopoju. Wtedy pij do woli. Wcześniej niestety zostaw na czarną godzinę. Gdybyś się miał chociażby zakrztusić czymś, zadławić, masz wtedy ten łyk wody. Doszliśmy. No, przestrzelone o 100 metrów, ale tak mi się też wydawało. Moje przyzwyczajenia survivalowe właśnie o tym mówią. Znaczy o tym mówią. Są takie, a nie inne. Gdzieś tam stara szkoła. I wiem, że zawsze resztkę wody zostawić. Nawet wracając z roboty samochodem, gdzie podczas dnia chce się pić, zostawiam sobie tyle. Na ten dojazd do domu tyle. W razie jakby coś, jest ten łyk. Dwa łyki. I pamiętajcie o tym, nigdy nie wypijajcie do końca, nigdy nie zjadajcie do końca żarcia. Z żarciem jest tak samo. To się nazywa nienaruszalna rezerwa albo żelazna rezerwa. Naprawdę jak już nie masz siły, wtedy to zużywasz. Jeśli masz siłę, zostawiasz. Jeśli masz siłę, zostawiasz do czasu pozyskania nowego źródła. Czy to wody, czy to żarcia. Wypijając, zjadając wszystko teraz, bo teraz chcę. Nie wiesz, kiedy będzie następny punkt, gdzie masz wodę lub jedzenie. No chyba, że wiesz, wtedy jest co innego. Ale maszerując w nieznane, niesprawdzone, nie masz tej pewności, więc zawsze coś tam zostaw.